No siemano, z tej strony Rozver.
Czekaj, czekaj.
Dzisiaj sobie zagramy w WOTA z Firerem jeden trzy trzy. Tak, to jest Madex.
Witajcie.
Jak widzicie, jest w jakimś klanie, on już tych klanów, on był już w tylu klanach, że o z buta, że się tak wyrażę.
Zapraszam do naszego klanu, prowadzimy rekrutację. Ten klan
Nie rób sobie reklamy, to jest YouTube, a nie reklama.
działa aktywnie w T, w L C S-ach, także wiecie.
Nie płacą ci za to. Nie płacą ci za to, więc nie rób im reklamy.
Jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś chce, to na, napisać do mnie i ja się zgłoszę.
<laughs>
Szóstki potrzebujecie, bo na razie nie gramy na dychach, także. No co to ja będę za bitwa, no. Dobrze, chociaż jest tak...
Co to ja będzie za bitwa?
Dobrze, że jest chociaż taka mapa, gdzie mogę się skampić.
Dobrze, że nie wziąłem sztokowego działa. Coś mi się z tym... No, chyba tego Avasta punktu.
szesnaście tysięcy bitew Pershingiem.
Teraz będzie zrobić.
To trzeba włączyć jeszcze raz i się odbuguje.
No i się coś zbugowało i mi nie pokazuje, kto idzie. Widzę, mam puste pole.
Wota trzeba włączyć, bo ja miałem tak wczoraj.
No dobra, ale nie będę teraz robił cięcia specjalnie po to, żeby wota odpalić, a szczególnie, że jak widzę, z tego co widzę, jak mi się nagrywa ten wot, to to trochę jednak trwa. No brak odpowiedzi. No dobra, naprawiło się.
Kreślę kartki z pudła, bo nie mogę zadzwonić. Dobra, gramy. No dobrze, dobrze, że ja gram na tym dziale podstawowym, czyli
Yy, o Boże, trzydzieści dziewięć F P S ów, jak ja będę grać? O Boże.
dwieście milimetrów.
Nie, stój! Lag.
dwieście milimetrów penetracji na tym dziale mam, co mam teraz.
trzydzieści F P S ów, jak ja będę grać?
To jest...
A ja mam, a ja mam trzydzieści dziewięć F P S ów.
To masz mało tej penetracji.
F P S ów, o Boże, dwadzieścia pięć. O mój Boże. Jak ja to przeżyję? F P S u. O Boże, nie mogę.
No na pewno E siedemdziesiąt pięć do mnie celuje, na pewno.
No już mnie.
Troszkę mi się to nie podoba.
O, poszedł. Ehe. Eheszki. O. Przycelował sobie w wieżę lufa. Na szczęście.
Ta wieża lufa jest dosyć...
I go nie przebił.
O, leopard, leoparda po gąsce walnąłem.
No naprawdę! Super, a ten leopard teraz do mnie celuje.
No kto do mnie strzelił za sześćset? No chyba się temu E siedemdziesiąt pięć za przeproszeniem nudzi.
Nie zdąży się wycofać, no bo to jest popieprzony czołg, ten E siedemdziesiąt pięć. Akurat musiałem na niego trafić. No właśnie specjalnie jechałem tędy, żeby jego tutaj nie było. Nie przebijesz go, bo on tam ma dwieście minut.
Powiedz mi, czy go przebiję, ten garnek na wieży.
Nie no, trochę mniej przesadziłem z tym. Ale ze sto pięćdziesiąt będzie miał w tym garnku ten S.
Bo mam pomarańczowe. Nie trafiłem. Ze zmniejszonym celownikiem, jak się tylko da.
Ty nawet ty mu nic nie zrobisz.
Nie, nie mogę strzelać.
Isu byś musiał mieć.
Super, właśnie dostałem od Arty z ósmego tieru. No, nie dodawaj tego Rumuna, wiesz co, dzięki, Skype'a mi wywaliłeś na siedem dni.
Ale on, ja go wcześniej dodałem. Ja go wcześniej dodałem, tylko on teraz odebrał rozmowę.
No i co z tego, ja z cyganami nie gadam. Więc nawet go nie dodawaj. Chodź na artę, a nie cyganów mi dodajesz na konferencji.
No mógłby z nami zagrać jako trzeci, nie? No on jest nubem, ale...
Nie! Nie gram z nubami. Może nie gram najlepiej, ale on ma dwa razy więcej bitew ode mnie i dalej grać nie umie.
G W Panther. Poczekam aż skończysz nagrywać i potem go dodam. Żeby nie był na nagraniu, bo on się zacznie wygłupiać. Eee...
Sława mu w dupę uderzy i będzie miał, że o, on jest na YouTubie.
Nie, przegraliśmy tą grę.
I będzie się dzieciak Neo podniecał.
Bo u nich obydwóch tych na samej górze
Czemu?
trzydzieści osiem jest.
Jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Ja mi piszę pięćdziesiąt, bo mi nie pokazuje, ile jest bitew.
No, a nie pokazuje ci jaka jest, jaka jest umiejętność czołgów grających.
Ty czekaj, bo ja nie wiem, nie pokazuje. No właśnie nie pokazuje mi nic. Mam puste pola. I nie wiem nawet, gdzie mam się ustawić, bo nigdy na tej mapie artą nie grałem, a jak grałem, to po drugiej stronie.
Ja nie lubię tej mapy dla artylerii, bo to jest słabe, słaba mapa. Za dużo budynków tutaj jest.
A ja się tu ustawię, żeby móc tam za ten most strzelać.
Mhm. Już się F C M bawi oczywiście. Kurwa.
A on jest za mostem, no to tak, to sobie w niego na pewno postrzelam. W tych też sobie postrzelać nie mogę.
<laughs>
Boże, ale mnie laguje. Chyba będę musiał na czas nagrywania zmniejszać te. Mimo to, że mam pięćdziesiąt F P S ów, to mam lagi, no.
No gdzie oni są? O, o.
No nie!
Nie.
Cały celownik mi się rozwalił na cały ekran, Boże.
Chodźcie. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie do tatusia. Kurde, no nie odsuwaj się, bo ja wtedy cię nie mogę pieprznąć. Dobra.
No ja w nikogo nie mogę strzelać. Bo jak przesunę celownik o kawałeczek, to mam potem całe czerwone.
Poczekam aż wyjedziemy. Znaczy poczekam aż oni wyjadą.
No nie ma sensu, w nikogo se strzelić nie mogę. No, teraz ten F C M stoi tak, że mógłbym w niego strzelić. Ale nie musi wjechać za wagony.
<laughs>
Widzisz tego F C M a?
Może i go widzę, ale muszę czekać teraz czterdzieści dziewięć sekund. No trzydzieści dziewięć, sorry. Nasi tak szybko padają, że nawet nie zdążę strzelić.
Nie zdziwiłbym się, gdybym ja też tak miał. No kurde, kto strzelił w tego F C M a?
Ja w niego nie trafiłem. Znaczy trafiłem, ale ja nie miałem przeładowanego.
Boże.
Więc nie mogę w niego strzelić.
Ale teraz nie o to mi chodzi, ktoś w niego strzelił i mi go wystraszył.
Super!
Ale walnąłeś więcej damage'a niż ja, bo walnąłeś mu dwieście trzydzieści, a ja go trafiłem...
Ty strzeliłeś, a ja go trafiłem w gąskę.
Ja go trafiłem, nie wiem gdzie go trafiłem, że mu sto tylko pierdolałem. W sumie on mi odjechał z pocisku, więc najprawdopodobniej trafiłem go tylko odłamkami. Aha, dobra. Oni są u nas już w bazie, nie wiem czy o tym wie.
Tak, wiem.
Nie zauważyłem, że oni są już u nas w bazie.
Ale co ja sobie mogę teraz zrobić? Nic. No ja zauważyłem, ale i tak wiem, że to przegramy i nie ma sensu po prostu uciekać.
Tak, jak, jak y, u nich ten F C M i ten.
I tak nic nie zrobisz.
I ten, ta sto dwanaście mają po...
Aha, super, że i masz jeden czołg zginął. Nie ma to jak pro team.
Ten debil tą, tą sto dwanaście zaczął grę od początku i ma takie statystyki, że to jest nienormalne. tysiąc bitew ma dopiero zrobionych, a ma statystyki osiemdziesiąt procent wygranych. I mam chyba tysiąc pięćset ma obrażeń z rozbroju. Nie mam.
A masz jakiś słabszy niszczyciel, nie wiem, siódemkę?
Jeszcze nie mam ósemki, może kiedyś będę miał.
Bo ósemkę i siódemkę to za dużo wysoko wyrzuca.
Ale to już wtedy będę miał ósemkę.
Czekaj chwilę, pauzę sobie na chwilę puszczę w nagrywaniu.
Mam, mam to w dupie, z cyganami nie gadam.
Cięcie. Dobra.
Mhm.
Wróciliśmy. Dobra, możesz startować bitwę. Jeszcze ta bitwa i kończę nagrywanie, Boże. Ale słabe bitwy, no. Dwie bitwy, obydwie przegrane, bo noob team. I słaba mapa.
O, zajebista mapa.
No ta bitwa nie jest przynajmniej aż taka zła jak ta poprzednia, co na dziewiątki nas wywaliła. Jest po jednej arcie, więc jest małe prawdopodobieństwo, że aktu-, akurat w ciebie będzie celować.
Ale bo mnie co może celować.
Jak cię dobrze, jak cię dobrze trafi, to i tak ci zada dużo damage'a. A mnie zdejmie na hita.
Głupi jest ten jak Tiger osiem przecinek osiem, bo on ma tysiąc trzysta H P. Ósmy poziom, Tedek. Time to roll out, ale mówię ogólnie.
Przecież go w tej bitwie nie ma, więc po co o nim wspominasz?
Najwięcej H P ze wszystkich Tedeków na ósmym poziomie to jest.
No.
Dobra, cofam.
Twój czołg na obrazku, na tej miniaturce wygląda... Ej, twój czołg wygląda jak miniaturka na tym obrazku.
Ej, cofam, jednak A T piętnaście ma więcej H P. Ile można mieć H P tym czołgiem?
Hehe.
Na niszczycielu dodatkowo, nie?
Na górkę. Nie dość, że się go przebić nie da.
Ty, a w ogóle to gdzie my jedziemy?
Jeszcze koło wytrzyma milion damage.
Ten siódmy tier ma chyba tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
No.
Co, typ cię popycha? No, jedzie. Tym Stewartem.
No, pod górę teraz, to jest koszmar. Jeszcze mi te dwudziestka zajeżdża, za nią szczelę.
Hehe, to mogłoby się zgadzać. Hehe. Hehe, hehe, hehe.
Ja chcę mieć tego L C M X-a.
Sacz. Saczan Wiczan.
Zaraz go będę miał, chuj. Jeszcze dwa tiery. Szósty, piąty trzeba przejść, to już niedługo, bo jeszcze dziesięć tysięcy expo brakuje. I szósty.
Tam T sześćdziesiąt dziewięć jest na dole i T czterdzieści trzy, tylko obydwa celują tu do góry. A poza tym A M X tu jeszcze próbuje podjechać.
No za, za M X-em to chyba se poradzicie jednak, nie? O, to sto pięćdziesiąt dwa masz takowe działo, uspokoiło mnie to.
Myślę, że tak.
Ale mówię o tamtym.
Ja nie mam sztokowego działa. A, bo cię nie przebije. Nawet z maksymalnym miałby problem cię przebić. Chyba żeby załadował pociski premium. Hehe. Heheszki, te dwa medy próbują nas zajechać od tyłu.
Gdyby nie typ i, i trzeci, to może by im się to udało.
Ta. Ty, tylko że nasi przegrywają jak na razie w starcie.
Bo i trzeci nie zaczął jeszcze strzelać. No i co wy? Aż tak w dupę tam dostajecie na pewno.
K W trzy i A M X. Hehe, co teraz A M X? Słuchaj, słuchaj, słucham. Co teraz?
Wiesz co, wyjadę sobie ich przytankuję. Ciekawe, czy tylko W trzy wyjedzie, żeby mnie, żeby mnie próbować przebić.
Black Prince.
Dałoby się, żeby wyjechał, bo nie chcę mu wyjechać, bo mi może zatrakować.
Nie masz pewności.
Zatrakuję, to ja będę w kiepskiej pozycji. Zresztą to jest...
Przetępy Black Prince. Stoisz w taki sposób, że zaraz będę musiał w ciebie strzelać, no.
A właśnie K W trójka bez penetracji mi zrobiła, czyli, czyli teraz nie jest easy.
No nie! Idioci.
sto siedemdziesiąt pięć penetracji nie starczy K W trójeczko, żeby mnie zniszczyć.
Ale ja mam już w każdym razie tysiąc pięćset.
Znowu bez przebicia K W trójka.
Czemu tylko tysiąc pięćset? Przecież cztery razy strzeliłem. A nie, dobra, prawie tysiąc sześćset, dobra. Pójdzie w tłumie. Nie, nawet wygrywamy tę bitwę, powiem ci.
I to za bardzo nie cieszy, bo wolałbym przegrywać, bo wtedy można więcej damage'a zrobić T D-kiem na obronie. A i tak można wtedy tą bitwę wygrać. Jak się dobrze przykampisz.
No. Nie ma jak w tego K W jeden strzelać.
No dlatego ten... Ale ten Su to jest inteligentny gościu, bo ma dużo bitew.
Ten S U S sto pięćdziesiąt dwa nie trafię. Wow, patrz, sto dwadzieścia pięć dwa.
Nie widzę go, bo ja jest, jadę dołem, nie?
No co za rum. No i teraz wyjechał, jak mi się ładuje. Hehe, trak. Heheszki.
To celne działo. Yy, K W jeden S wystawał mi tylko i wyłącznie garnkiem i właśnie w ten garnek mu strzelił.
Pewnie. Naprawdę? I z trzeci nas kapuje? Dobrze, że nasz I z trzeci tam jest. A jeszcze Ferdek im. Cztery ósemki im zostały.
Nie wszystkie.
I wszystkie pojechały górą na naszą bazę. Gdzie on jest? Nie widzę go. Lol, tam jest. Tam jest. A ty Gdzie żeś wjechał w to miasto?
Dobry panie Ferdynand.
Heheszki. Jest damage. No, wyjedź, wyjedź, wyjedź. Nic. Nie lubię cię. Wyjedź!
Oczywiście...
Za Rumun wjechał za górkę. A tam jest Ferdzio. Ciekawe, czy w niego trafię tak, żeby go przebić. Ty mnie? To spróbuję tym. A, teraz w bokiem się wystawia, to ja ładuję pestkę premium. Dobra, nie chcę. Tak, tak, tak. Debil.
Siadło.
Tak, o ile mnie nie zajedzie. To...
Tego M X-a chyba dasz radę sam zniszczyć. To ja się kawałek cofnę i będę miał wtedy celownik na ciebie, jeżeli jakby miał cię zajechać. Ale coś mi się wydaje, że on nie będzie próbował cię zajechać.
No wyjedź mi, póki nasi przejmą bazę, no proszę cię. Jeszcze jeden kill by się kurwa przydał. No nie, no nasi zdążą. No i on już jest tam. No na pewno, przecież co za taki szybki czołg jest. Zanim ja zdążyłem w gór na górkę wyjechać, to on mi już pięć kilometrów był dalej.
Hehe, to ja go dobiłem. <laughs> Wyjechał prosto na mnie i w niego sobie strzeliłem ze zwykłej pestki. trzydzieści pięć tysięcy, trzysta dwa, trzy tysiące dwieście expa. Ale to trzy razy to tam. <clears throat> Ale w sumie... Ile ja zadałem? trzy tysiące dwadzieścia cztery. Heheszki. Gdyby nie to, że w tego Ferdka strzeliłem pestką premium, to miałbym trzy tysiące więcej kasy. <clears throat> Maksymalna siła? Co to jest? Lol. W losowych bitwach zadaj wrogom pięć tysięcy punktów uszkodzeń. Aha, fajnie, już zrobiłem ponad połowę dzięki tej jednej bitwie. Dobra, wiesz co? Myślę, że tyle wystarczy, jest już dwadzieścia minut. Dobra, no to ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym odcinku. Przepraszam was za te, za to, że się tak wściekałem na pierwsze dwie bitwy, ale F P S-y nie dawały mi życia, to mój komputer musiał się trochę rozgrzać, bo świeżo włączony jest, był. No i w zasadzie to by było na tyle. Z tej strony był Rozver, dzisiaj ze mną grał Madex.
Do widzenia.
No to my się z wami żegnamy. A poza tym zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i a w zasadzie to też do oglądania innych moich filmów. No to na razie, do zobaczenia, cześć!